Cześć, witajcie, z tej strony Mariusz, Pasieka Makuch. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda mój raj, który przygotowałem dla pszczół, raj z facelii. Mam tutaj wysiane około trzydziestu arów facelii. Między facelią mam wysianą koniczynę białą. Na chwilę obecną koniczyna mi jeszcze nie kwitnie, ale facelia od jakichś trzech, czterech dni już dość, dość obficie kwitnie. Pszczoły tutaj robią dość dużą robotę na tej, na tej facelii. Także zobaczcie, jak to wygląda. Zachęcam wszystkich do siania, jeżeli mają możliwość u siebie na pasiekach bądź gdzieś w okolicach jak największej ilości roślin pożytkowych dla, dla pszczół, tak aby one miały co robić w tych okresach, w których aktualnie gdzieś nie ma miodu towarowego, bądź między tymi okresami. Także przejdę się, pokażę Wam, jak wygląda, wyglądają prace wykonywane przez moje pszczoły tutaj na facelii.